Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na następnym odcinku na moim kanale Polly w Australii. Ja nazywam się Paulina i od pięciu lat mieszkam w Australii. Obecnie zamieszkujemy w Gold Coast w stanie Queensland. A dzisiaj taki trochę spokojny filmik. O, przesunę się ze względu na to światło. Dzisiaj spokojny filmik. Alex gra turniej piłki ręcznej, ja jestem w domu, muszę pojechać do lekarza, musimy się obrobić na zakupach ze względu na to, że w przyszłym tygodniu lecę do Sydney, żeby zobaczyć się ze znajomymi. Dwójka moich znajomych miała dwójkę dzieci, więc miała, miała dwójka znajomych miała dwójkę dzieci. To w sumie nie ma sensu. Chodzi o to, że mo-, dwie moje koleżanki w grudniu urodziły i dwójkę chłopczyków. Więc idziemy im kupić taki mały prezencik. A jeśli chodzi o to, dla tych, którzy nas oglądali wcześniej, jeśli chodzi o to, co tutaj się działo, co się tutaj wydarzyło przez ostatnie kilka tygodni, to jak pewnie wiecie z naszego ostatniego filmiku, Alex i ja się zaręczyliśmy. Po zaręczynach tak sobie usiedliśmy i zdecydowaliśmy, co my tak naprawdę chcemy od życia. I stwierdziliśmy, że oboje bardzo chcielibyśmy wrócić do stanu Queensland z New South Wales Sydney. Pewnie wszyscy kojarzycie Sydney. Um, więc spakowaliśmy walizki i w ciągu dwóch, trzech miesięcy wróciliśmy do Queensland. Ja jestem tutaj um, w swojej nowej pracy, Alex znalazł nową pracę w te, taka sama rola z inną firmą. Um, a ja dzisiaj tak naprawdę Was zabiorę na taki, przepraszam, na sobotę ze mną. Muszę iść do lekarza dzisiaj rano, dlatego piję je-, jeden litr wody, bo będę musiała robić skan. Um, a odezwę się pewnie po tym, albo tak jak będę jechała tam, opowiem też trochę o cyklonie Alfred i jak to tutaj wyglądało i czy naprawdę byłoby to takie stra-, było takie straszne, jak wszyscy mówili. Więc do zobaczenia.
Zanim opowiem, zacznijmy dzień z probiotykiem.
Probiotyk, ważna rzecz. A ja miałam ostatnio takie problemy żołądkowe, że stwierdziłam, że trzeba je wyleczyć. Ale jeśli chodzi o te problemy, to to jest po prostu najlepsza rzecz, jaką kupiłam. I rozpuszcza się ją w dwustu litrach czy dwustu pięćdziesięciu litrach ciepłej albo zimnej wody. Ja akurat ciepł-, ciepłą biorę, bo taka trochę jak gorąca kawa, herbata. Pewnie lepsza od kawy czy herbaty, bo zdrowsze. Dajcie mi tylko biorę sobie łyżeczkę. Mieszam to wszystko. To takie, to wygląda tak, tak naprawdę jak herbatka. O. A teraz pójdziecie ze mną, ja zrobię sobie makijaż i zmykamy do lekarza. A ja się dopiero teraz, a ja dopiero teraz skojarzyłam, że nie pokazaliśmy Wam naszego apartamentu, więc jak ten filmik tak leci, to pomału będę Wam pokazywać części apartamentu. Jak pamiętacie, w Sydney płaciliśmy około siedemset dolarów za tydzień, siedemset, siedemset pięćdziesiąt potem.
A my tutaj płacimy dość podobnie, aczkolwiek różnica jest ogromna, jeśli chodzi o nowoczesność budynku. Zaraz Was przeprowadzę po naszej sypialni.
Jak wchodzimy po prawej stronie, macie moje biurko, tutaj macie nasze łóżko, nasze zdjęcie razem po prawej stronie, Aleksa po lewej, ale, a, no po lewej od tej strony, ale po prawej od Aleksa strony. Um, tutaj mamy na, moją kosm-, no, kosmetyczkę, biurko. Tutaj będzie lusterko. A jak przechodzi się przez to wszystko, to tutaj jest nasza garderoba, a tu jest nasz prysznic i umywalka.
Także to jest jeden z pokoi, później Wam pokażę drugi i salon, ale może to po południu, ze względu na to, że Alex i ja będziemy sprzątać. I zabiorę Was na turniej piłki ręcznej w Australii. Dzisiejszy outfit. Okej, co miałam na myśli, że idę do lekarza, to miałam to na myśli, że idę na skan. Jeśli chodzi o mnie, my z tyle mamy nadal piętnaście minut i drzwi się nie otwierają do ósmej nad ranem, ale ze względu na to, że ja mam was, to stwierdziłam, że pogadam. Chodzi o to, że chciałabym z wami pogadać. Proszę nie buntujcie się tam, że ja jem proteinowy batonik, bo jestem dość głodna, nie jadłam jeszcze śniadania. Um, o cyklonie Alfred i moje generalne wrażenia, ponieważ ostatni taki cyklon był trzydzieści lat temu w, w Australii. Wiem, że to bardzo rozgłośnili w Europie, że to cyklon przechodzi, że nie od trzydziestu lat to nie było, że to było takie straszne. I z mojej perspektywy, osoby, która mieszka w środku Gold Coast, tak naprawdę nic takiego się nie wydarzyło, oprócz tego, że straciliśmy prąd i wodę. Aczkolwiek um, wiem, że niektóre domy poniosły większe szkody niż my. Ja jestem też w apartamencie i my mieliśmy o tyle dobrze, że byliśmy z ciocią. Aczkolwiek mówię, za bardzo to mnie nie... Na, za bardzo nas to nie... Um, nie miało na nas żadnego impaktu, jeśli tak można powiedzieć.
Hej kochani, jak widzicie, u nas jest straszna pogoda. Ja właśnie czekam na swoją kawę. Moja ulubiona kawiarnia, bo zawsze dają ci ciasteczko. Tak, tak.
Kochani, ja się szybko przebrałam, bo mówię, idę do fizji i musiałam spodenki ubrać, a swoje spodenki ubrałam z I F L, tej piłki australijskiej, którą kiedyś grałam, widzicie? Śmiesznie wyglądają. No ale nieważne. Jem teraz szybko śniadanie, włączę sobie jakiś podcast na um, telewizorze, pooglądam, posłucham, a potem zmykamy do fizjoterapeuty, bo pękniętą łąkotkę mam w kolanie, więc następny problem, ale zaraz to rozwiążemy. Po lekarzu wszystko dobrze na chwilę obecną. Um, ja nie wiem, czy widzicie z tyłu, ale macie mojego jamniczka. Tutaj pozdrowienie dla cioci Uli. <laughs> Bo ciocia Ula jamniczki uwielbia. I wujka Andrzeja oczywiście.
Także no, do zobaczenia. Zaraz Wam pokażę śniadanie.
Zazwyczaj
Nie wychodzimy tak dużo na śniadania, ale w, w kawiarni byłam i mieli takiego bardzo dobrego bagel, że zaraz Wam pokażę, jak to wygląda odpoczynkowane.
tak to wygląda.
Na talerzu, ale tak tego nie zostawimy, ze względu na to, że pewnie tego całego nie zjem, a powinno się mieć jakieś owoce na tym czy warzywa, więc weźmiemy sobie blueberries z tego. Zaraz położę to na tym. Na... Teraz już wygląda trochę lepiej. Blueberries. Um, mamy tutaj też gruszkę, a w bagel macie bagel, bacon, jajko, spinach. Okej. Zaraz Wam coś pokażę, jeszcze zjadłam właśnie śniadanie. Alex zamówił prezent dla swojej mamy na urodziny, że dosta- dlatego, że dostała nową pracę. Więc zamówił jej, jej nową torebkę na laptop. Mi się ona tak bardzo podoba, że ja po prostu taką samą. Co myślicie? Ładna, nie? Na laptop, na wszystkie takie rzeczy duperele. Zmykam do fizjoterapeuty. Fizjo, już po fizjo, jak widzicie, u nas nadal pada. Jest mokro, jest okropnie, ale nie ma co. Idziemy na siłownię. Fizjo powiedział, że dobrze to wszystko wygląda. Na chwilę obecną mogę iść na siłownię, mogę zrobić ćwiczenia. Tu macie moją nogę. Um, I wtedy idziemy. Wtedy po siłowni pojedziemy Aleksa odebrać do Brisbane, około pięćdziesiąt minut drogi z tego turnieju piłki ręcznej. Do zobaczenia na siłowni. Um, także no kochani, ja mam teraz też szybką rozgrzewkę. Dzisiaj robię na siłowni ćwiczenia od fizjoterapeuty, a potem odbierzemy Aleksa, pójdziemy do sklepu, pokażemy wam, pokażemy wam, jak mniej więcej te ceny w Australii wyglądają, więc zostańcie z nami. Miałam skończyć wczoraj filmik, ale ze względu na to, że nie było nic ciekawego w tym filmiku, stwierdziłam, że nagram dzisiaj, nagram może jak Alex gra i oprócz tego zabiorę Was na zakupy i zobaczymy, co będziemy dzisiaj. Alex wybiera, co robimy na randce, więc może Was na to zabiorę też. Do zobaczenia. A dzień jak przystało na Australijczyków, zaczynamy kawą. Jak widzicie, słoneczny dzień dzisiaj jest. Na to czekaliśmy wczoraj, się nie doczekaliśmy, ale dzisiaj ma być trzydzieści jeden stopni. Czyli widzicie, w Australii pogodą zmienną jest tak samo jak w Polsce. Może nie w tym samym zakresie, aczkolwiek jest bardzo ładna pogoda dzisiaj. Zaczynamy kawą. Are you gonna give me a cookie? Am I gonna have a double cookie? No. Um, zaczynamy dzień kawą i idziemy szybko do kawiarni, bo Alex czuje się jak coś pysznego. A ja chyba ze swoimi dwoma ciasteczkami zostanę. You're gonna get a cheese mini ice Carl.
How are you? Pretty good, how you doing?
Can I get a cheese my scroll, please?
I knew you were gonna take that.
Do you want?
Jak widzicie, jest to turniej towarzyski. Już po meczu Aleksa drużyna wygrała i teraz czas na kawę. Alex zdecydował, że musimy się zatrzymać na Biscoff ones.
Can I get one of the mini Biscoff ones, one of the mini apple ones?
Look at the Look at the caramel ones.
No, I got the apple.
Są popularne, ale tutaj bardzo są popularne te Jelly Cuts.
Okej, kochani, teraz Wam pokażę, co kupiliśmy w sklepie. Oprócz tych bułek kupiliśmy to, żeby wyczyścić nasze łóżko, bo jest białe. Kupiliśmy nowego grate'a. Um, tutaj nie ma znaczenia. Ja kupiłam sobie nową książkę, bo przeczytałam, to jest już moja ósma książka w tym roku. A słyszę, bardzo dobre opinie miała dwa lata temu, więc teraz jest na promocji, więc ja sobie zdecydowałam, że ją kupię, zobaczę, dam Wam opinię potem. Kupiliśmy to ze względu na to, to jest do gotowania. Położę tutaj teraz z boku. Oprócz tego kupiłam znajomym i im dzieciakom. To jest dla jednego chłopczyka, kupiliśmy body. Słodkie, nie? Dla dziewczynki, mam, zapomniałam Wam powiedzieć, że właśnie jedna jest dziewczynek też. Kupiliśmy taką. Słodziutkie i to ma, um, to ma nie kangurki, tylko zajączki na tym na Wielkanoc. I oprócz tego mojej drugiej koleżance kupiliśmy takie. Trzecie w sumie z tych wymienionych. No i ja sobie kupiłam nowy sweter, bo u nas się zimno zaczyna robić i stwierdziłam, że bardzo ładnie wygląda, szczególnie z tą spódniczką i paskiem. Um, no i oprócz tego kupiłam sobie nowe kolczyki z Holly Hapa. Hapa. I one tak wyglądają. Bardzo ładnie w ogóle w ładnym woreczku są. No i to tyle.
My właśnie skończyliśmy workout na siłowni. Jest na trzydzieści jeden stopni, jest normalnie masakra, kochani. Ja tutaj chyba filmik skończę ze względu na to, że nie chce mi się nagrywać i chcę trochę spędzić czasu z Aleksem na naszym spacerze, więc do zobaczenia do następnego filmiku i mam nadzieję, że wam się przyjemnie oglądało. Pa, pa!